Siemanko, sam farmer z tej strony. Mówią szalony, ja wolę popier. Dobra, dziewczyny, mamy środę, jest 12, imieniny Ludosława i Wiktora. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym. Tak jest, wszystkiego dobrego, Wiktor. Pamiętam, pamiętam, kto mi paczki wysyłał. No, dobra. Plan dzisiaj taki, że idę szybciutko pomidory posadzić do szklarni, nadwyżkę rozsad, które nie będę pikował. Sprzedałem wczoraj trochę właśnie do pikowania sadzonek i się zwróciło mi za nasiona i za ziemię. Tak więc kurde, już teraz tylko na plus, jak pomidory wyjdą. No, później 30 odpalamy. Jedziemy kultywatorem w pole i później do pszczół idę, muszę po tego wyjąć nadwyżki ramek, gdzie są pszczoły zabezpieczone w miód, w pokarm i właśnie ten miód przenieść tam, gdzie brakuje. Tak więc w ten sposób zadziałać i może gdzieniegdzie poszerzyć jakieś silne rodziny, jak wymagają. Muszę zobaczyć, jak czerw wygląda po prostu, ile jest czerwiu. Jak brakuje miejsca, dokładać ramkę suszu, nie? Więc suszem tam podskoczę. Już tyle na dzisiaj planów. Tak więc zapraszam. Zobacz, moja pszczółka z pyłkiem obładowana. I na chwilę sobie przycupnęła odpocząć. Zimno jest w cieniu, szczególnie słońca nie ma jeszcze. Będę czekał na słońce i wtedy dopiero koło południa już nie będę patrzył, czy tam pszczoły zapracowane, czy nie, bo po prostu po południu wieczorem ja nie mam czasu ani energii już, nie? Że już tylko myślę, żeby zwierzaki robić tam między 5 a 18 i iść do domu, bo to wiecie, zanim jeszcze w domu się ogarnę, to też chwilę. Później filmy poskładać i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze live'a bym odpalił, ale no się zbieram już chyba z, nie wiem, z 5 dni od świąt. I nie idzie, bo kurde siły brakuje, nie? Więc trzeba tak jakoś do tych pszczół wyskoczyć pewnie koło południa. O. Tak więc no to są nadwyżki moje, rozsad. A tutaj ten nie zszedł. Jak on się nazywał? Szpinak. Więc tutaj można też fajnie dwa rzędy Chociaż nie, to jest szpinak. Chyba. No. O, to może być szpinak. To co? Dwa szpinaki. O, i tu. No, kilka może sztuk zeszło. No, stary nasiona, znaczy stary, no kurde. 2-3 lata, nie? Więc wiecie. No, ale wychodzi na to, że coś tam im nie odpowiadało. Skoro się zepsuły, nie? Jakieś dziadowskie nasiona. Albo no szpinak tyle nie może leżeć. No co, rzodkiewka patrzy, że się powoli zawiązuje, będzie trzeba podlać na wieczór. Jak już widzimy, że właśnie ona idzie w korzeń, rzodkiewkę, no to lejemy, nie? Tutaj ma być mokro cały czas, nie to, że wysycha ziemia. Ma być mokro, to wtedy ładne rzodkiewki powinny powstać, nie? O. No dobra, no to tutaj będzie wysiane, znaczy wysadzony pomidor. Później będę, no ogłoszę, nie? I może się sprzeda, nie? Bo zrobię, nie wiem, 4-5 zł sadzonkę, załóżmy. Ile to wtedy wykopać, wziąć, sprzedać i wiesz, zawsze parę dych może się trafić, nie? W taki też prosty sposób, no to już wiecie, zanim jeszcze będę miał wsadzone swoje pomidory, to już może jakąś stówę zarobię, nie? Bo tutaj ile 4 dychy wczoraj mi wpadło za zwykłe siewki, nie? Za to, że sobie wziąłem, wyrwałem. <clears throat> Nie? Więc później to się sprzeda parę razy drożej. A wiecie co to jest? To jest koperek. Ja to chciałem powyrywać, myślałem, że to zielsko, a to koper. Więc to wszystko będzie trzeba garściami, jak tylko podrośnie z 20 cm, garściami zerwać, posiekać, pomrozić, nie? Jakoś tak bym to widział. No dobra, to ja tutaj Adama wysadzę, a tam inne. No i będzie git. Więc mamy tutaj już niektóre takie <laughs> solidnie wyciągnięte sadzoneczki. Zobacz, ale to jest bardzo ładna sadzonka. Możemy ją sobie wsadzić głęboko i będzie kurde gitara, nie? Później to wykopać. O, jeszcze głębiej. O, się podleję zaraz tym, znaczy na wieczór. O, ale kurde, będzie sadzonka, człowieku. Się wykopie komuś, to będzie zadowolony. Za 100 zł. No tam dużo nie będę wsadzał. Zapamiętam tutaj Adam. Dla potomnych pomidory Adam. Parę sztuk ciemnego. Tutaj kilka sztuk ożarowski. Malinowy smaczek. I Hartz Feuer. Wczesny pomidor. <clears throat> Tak więc wrócę do tego filmu, jak później nie będę wiedział, bo to na pewno mi się pomiesza, zmarnuje. No i sobie przypomniałem, że przecież ja kapusty jeszcze nie wysiałem. Proszę Państwa, kamiennej głowy, nie? Bo mam wczesnej kapusty zrobionej trochę rozsady.
Ale nie mam właśnie na późny zbiór, na przechowanie. Kamienna głowa. <clears throat> Robię to w ten sposób najprostszy, bo kiedyś robiłem, po prostu w szklarni wysiewałem, nie? Z tym, że no dobrze rosło, nie powiem, ale no później jest takie zachwaszczenie, że jeśli tego się nie pieli, to zielsko no utrudnia życie, nie? Zacienia niektóre rośliny, że 1/3, załóżmy, rozsady nie wygląda tak, jak mogłaby wyglądać, nie? Dlatego tutaj w ziemi, gdzie nie ma chwastów, dwa rządki zaraz zrobimy. Wysiejemy tu i tu. I powinno starczyć, nie? O tak o. O. Się nie staram za mocno, bo to kurde wiecie, bo to ja. Coraz mniej tych nasion z każdym rokiem. I tam jedna paczka wystarczy. Nie ma co się tutaj wczuwać. Będzie trzeba przerywać jeszcze. No i dobra, później się przerwie najwyżej. Bo trochę gęsto, nie? <laughs> Doniczki jednak małe są, ale paczkę nie ma co otwartą zostawiać. Jak jeszcze dwie kupiłem, to tych nasion to ja już mam tyle, żeby mógł sklep założyć, otworzyć. Zapomniałem wypuścić cię, dziadu, co? No, to co, telefonu nie masz? Kurde, dzwonić było trzeba, co ty myślisz? Nie mam co robić, tylko pamiętać o tobie? <clears throat> Jak sam nie zadbasz o swoją kozią dupę, to nikt tu kurde nie zadba o ciebie. Wyjdź, się nie ocierać, nie atakować od tyłu. Zasuwaj laski pilnować. Że co, że pojebało mnie? Nie. Nie. Nie dam sobie wmówić, kurwa. <clears throat> Jak kuraki? A. Dobra. Jak tam pasza? Już dzisiaj zbieram jajka dla siebie. Kurde, jajecznicę se zrobię. O. Zboże i... Już, zobacz. 10. godzina, już 6 jajek masz. Tam pewnie 7. siedzi. No. Ziemniaki jedzą, zboże jedzą i paszę. Więc zmieszane jest, ale kurde, to są dobre jajka przecież. O, marchewka została tylko. Zaraz jedzą. No. Tak więc takie buty, kurde. To już w sklepie, kurde, smołą karmią te kury, co w sklepie są jaja z nich. <clears throat> Nie smołą, to z tym asfaltem, tak? Było coś, że do paszy dodawali jakieś, kurde, ropopochodne substancje chyba, czy coś w tym stylu. No to wiesz, no.
<clears throat> No te jajka nie smakują zbytnio. Dawno nie jadłem, ale wiem, że jak gdzieś spróbuję, coś tam, wiecie, zjem, no to na pewno nie dużo, tylko jakoś to pół jajka załóżmy jest z majonezem, czy w sałatce, czy coś. No ale to czuję tą różnicę. I to jest taki smak, no taki kurde odrażający, nie? Że jajko nie smakuje, nie? Jak coś taką reakcję organizmu wywołuje, to znaczy, że to nie jest dobre, nie? No. Dobra, idę do pszczół. A później ziemia przeschnie jeszcze trochę. Kultywator bierzemy i będziemy drapać dzisiaj. Kurde, z 2 godziny pewnie będzie trzeba pojeździć. Bo tutaj ogródek i tam pola kultywatorem i zobaczymy, jak się uda to wyrównać, nie? Obroną będzie trzeba jeszcze pojeździć, nie? Bo to będzie koszone rotacyjną. Więc trzeba, no kurde, wygładzić jak najlepiej. Witam na moim pasieczysku. Proszę Państwa, mamy tutaj pszczółki, które zaczęły pracę, bo wyszło słońce z pół godziny temu. Widać spore ilości pyłku. Wędrują do ula. O kurwa. Nie ma nic prostszego od pszczelarstwa, kolego. Spójrzcie, to chyba najlepszy dowód na to, że to jest dobre miejsce na wierzbę, na wczesny właśnie pożytek, o ile pogoda spasuje. Mamy rodzinkę na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na 8 ramkach zimowana. Ostatnią ramkę wyjmuję. Proszę. Zobaczcie. Pół ramy nabite pyłkiem, nie? Tutaj kawał zasklepiony, jeszcze zimowego, zalewane komórki. A ta strona wyjedzona, ale pyłku, zobaczcie. Nie? Więc fajnie, że zrobiły robotę w ten okres dobrej pogody, bo ma przyjść troszeczkę ochłodzenie i nie wiadomo jak będzie. A tutaj jest taki zapas, że mogą spokojnie się rozwijać nawet w tydzień w zamknięciu, nie? Tak mi się wydaje. O, już tutaj czerw. Trzeba poszerzać. Która to? Siódma ramka. Czerw. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Obejrzę dokładnie, bo tutaj nie wiem, jakby on trochę kurde garbaty był. Nie, się wydawało. Zobaczcie, wszystko nabite naokoło pyłkiem. Że to będzie kurde Sodoma. Trzeba pilnować tę rodzinę. O.
Trzeba poszerzać już. Będą chciały się roić za 2-3 tygodnie. Niech to się powygryza. Olek i Jakub, dzięki serdeczne za zakupy na farmie. Dzięki tym zakupom, nie dość, że będziecie mieli co chcecie, chcieliście, to ja jeszcze będę miał kasę na to, co ja chcę, czyli jakieś inwestycje na farmie. Jakub i Olek. O! Olek i Jakub. Co królik? Odpalamy chyba 30, nie? Gotowe? Wszystkie? Żeby szoku nie było. I się wzięła dopiero. Położyła. Ty. Ja tu będę zaraz wyjeżdżał rakietą. <clears throat> Gryzonie wypadł. Co? Aria. Już, już. Bliziutko, nie? Ładnie wyglądasz. Zaciążona pięknie. No, słodka koza. A. Będzie więcej tych hałasów niedługo, nie? A? Musisz się ruszyć. Będę wyjeżdżał, zamykam was. Na tamtym wybiegu, perełka. Prowadź swoje stado. Na drugi wybieg. Co ci podoba, ty? A, się podoba. No, tutaj sobie wezmę, podrapię kultywatorem, żeby wyciągnąć tego perzu. Tu warzywnik będzie, więc wiecie, już jakbym miał tam kawałek, to bym od tamtej strony zaczął marchewkę wysiewać, nie? Pietruchę. No to należałoby z 2 razy przedrapać. Teraz, za 2 tygodnie jeszcze raz, nie? I przed siewem jeszcze raz. Chodzi, żeby jak najwięcej perzu wyciągnąć. Tak mi się wydaje, ale i tak tego się nie zniszczy. Muszę prysnąć czymś, nie? Aria. Jakimś specyfikiem mocnym. Nie wiem, się nie znam. No doradźcie, czym tam spryskać? Benzyną, za droga. Złaź, Marysia, złaź. Kurde. <laughs> Deski porozpierniczały. Tutaj złą przegródkę zrobiłem i niestety, ale tutaj jest dobra. Więc wszystkiego nie rozwalą. Ile muszą, tyle rozwalą. Nie? Dobra. Chodźcie. U Huga wyjecie. On sam to tam dużo... No, widać różnicę, nie? No tutaj jest bardziej zielono. Wybiorą dziewczynki, wybiorą. Ten dziadyga niech posiedzi trochę zamknięty. No i Aria. Trochę zielonego dobrze ci zrobi na mleczko. <laughs> Już ona tylko, kurde, do odpoczywania się nadaje. Na głaskania po brzuszku.
Cycuszki urosły, no jest nadzieja, że kurde, może trójkę da mleka, nie? Przy pierwszej laktacji bardzo dobrze. To Marysia? Te dwie kozy, Marysia i Tinka, będą najlepsze. No, mam nadzieję, że dobre cechy Brunona odziedziczą. Po matce Brunona, czyli mleczność. Matka Brunona dawała 5 litrów. I po małej. Mała daje też 5 litrów, nie? Około, między 4 a 5, nie? Ciężko na razie nie zmierzę, bo ani zielonki nie ma, ja nie stosuję pasz mlekopędnych. Wcześniej wysłodki były, ale nie wiem, już z półtora miesiąca, czy tam z miesiąc wysłodek nie jadły już, nie? Się skończyły i nie kupowałem, nie ma sensu. Tak więc bez tego daję teraz mała, no 4-300 podejrzewam gdzieś by dała, nie? Jakoś tak, bo 3 litry prawie mam z dwóch, a od Kai to jest tak na jeden cycek to z pół litra, no około pół litra, nie? Dostaję raz dziennie. No. Chodźcie. Trzeba by było tutaj, kiedy przyjechać, te kamienie powyciągać. Dobre kamienie, głazy. Zobacz, ile kamieni. O, ja kamienie szukałem nad stawem, a tu kurde, o, złoże kamieni mam u siebie. Zobacz. Kostki, nie kostki. O. A jak tu konstrukcje moje. O kurde. To trzeba by było chyba odsłonić, bo to antymyszowe wszystko. I tym smołą jakoś zasmarować. Zalepić lepikiem jakimś. No. Zasmarować, bo tu rdza już widzicie wchodzi przez ten beton. Aż w końcu pęknie ta blaszka. No, ale myszy do dzisiaj nie ma. No, tu wiadomo skład zboża mój, nie? Ogólnie w lato albo na jesień trzeba ten róg, nie? Widzicie, to wszystko zakrzaczone, trzeba ogrodzić. I to wybieg, nie? Dla kóz będzie, to będzie równo z granicą. Czekam tylko, aż te zrobią tory. Żeby już tam nie przeszkadzać, żeby tam nie rozwalili zaraz. O, i to wszystko będzie zagrodzone i kozy objedzą. Będzie git. To jest mój kultywator, proszę państwa. Dobrze wygląda, nie? <laughs> Zobacz. <laughs> Teraz już wszystko widziałeś, kurde. Możesz kasować internet. Już nic więcej nie ujrzysz. A. <laughs> Tak to wygląda przed moją interwencją, proszę państwa. Za chwilę to będzie w ogóle inny krajobraz.
Nawet w moich snach to lepiej nie wyglądało, proszę Państwa. A zobacz, jakie dziadostwo, nie? Żeby takie coś powybierać, no to kurde grabkami trzeba się przejść, to chociaż z wierzchu to się powybiera. Pod ziemią zostaje, wiadomo, no ale jeszcze raz może jak to się drapnie, no chociaż trochę, kurde, przecież tutaj to nawet jakaś najcięższa chemia to sobie z tym nie poradzi. Jak to wszystko, zobaczcie, jak już rusza, nie? Tego perzu ile jest. Kurde, a żeby kozy tu weszły, ale tam drzewka są i maliny. Nie, bo zeżrą. Więcej szkód jak to warte. A, kurde, zobaczcie, przecież... A to zdrowe podobno, może chcecie zioła, przyjdźcie, za darmo. Pozbieracie tylko. Teraz tu, proszę Państwa, najważniejsze jest, żeby właśnie od tej strony pod górkę kultywować, ponieważ tutaj ognicha była, a górka to była łąka, więc tam nie ma za bardzo nasion ognichy w tej ziemi. Więc trzeba przeciągnąć stąd tam, zawsze trochę się rozsieje, to może jeszcze w tym roku będzie tam żółto, nie? Tak jak tutaj na tej części. No i oczywiście górkę dosieję, jakieś tam coś tam dla pszczółek, nie? A tutaj właściwie nie trzeba, bo ta ognicha jak tylko wyrośnie ten dziki rzepak, to ja nie wiem, czy coś tam da radę urosnąć jeszcze oprócz tego, nie? No, jedziemy drapać póki sucho. Zjeżdżamy niepokonani, proszę Państwa. Wszystko podrapane. Co ona wydojona? Tutaj wygładzimy. O, będzie ścieżka do pasieki. Proszę Państwa, kwiatki się zasieje z brzegów, a tu trawnik będzie, nie? Będzie gitara wtedy. <clears throat> Tutaj o, leszczyny rosną. Dopilnować, ścielić od pokrzyw to jeszcze z 2 lata i będą ładne drzewa pewnie.